Cześć, dzień dobry. Nazywam się Barbara Piórkowska i jestem pisarką, poetką i nauczam też twórczego pisania. I chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić na profil Gdańskiego Archipelagu Kultury G A K, ponieważ tam znajdziecie wspaniałe prace pisarskie nagrodzone w konkursie Piszę, więc jestem. Dzieciaki i młodzież napisały bardzo fajne teksty. I chcę Wam powiedzieć, że z tym pisaniem to jest tak, że one, że to pisanie w niezwykły sposób pozwala spędzić wolny czas. Nic nie potrzebujecie do tego, żeby to robić. Możecie wziąć kartkę, długopis i po prostu nasmarować wiersz albo kawałek tekstu, albo możecie też otworzyć plik w komputerze i coś napisać od razu tam. Jest to niesamowita zabawa, która bardzo rozwija Waszą kreatywność. Odważnie podchodźcie do sprawy, bo każdy robi błędy i często jest tak, że w szkole nas za te błędy karzą, a tymczasem po prostu trzeba to robić, po prostu trzeba tworzyć. Więc życzę Wam wielkiej, wspaniałej kreatywności i jeszcze raz zachęcam, zajrzyjcie na profil facebookowy G A K Plama i czytajcie te prace, które od pierwszego czerwca pracownicy będą tam wrzucać i wśród tych liter znajdziecie na pewno coś, co Was zainspiruje, jakoś pokaże inny kawałek świata i będzie też czymś, co da otuchę Waszemu sercu, w jakiś sposób może rozweseli i popatrzycie, jak mają inni i co się ciekawego dzieje w ich głowach i w ich przestrzeni w ogóle. Czytajcie, piszcie. To naprawdę wspaniały sposób na to, żeby w wolnej chwili przenieść się w inną rzeczywistość. Pozdrawiam Was serdecznie. Do piór.